Władysław Broniewski, warum? Miła, ja nie mam słów, a miałem dość ich. Nie wiem, skąd bierze się znów ten lęk radości. Czemu znów serce drży, jak wtedy, wiosną, a łzy. Zabłysły, jak bzy, co w Polsce rosną. Tkliwość i morza szum, i noc, co milczy. Na szumanowskie warum, twój szept, najmilszy. I trzebaż było tylu mąk? I tej rozpaczy, gdy dwoje splecionych rąk tak wiele znaczy.